Dzień dobry moi kochani, cześć, witajcie, tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Binding of Isaac Rebirth. Rebirth. Witam was bardzo serdecznie, kolejna część Polaroida, nie wiem, jak to dokładnie działa tutaj w Rebirthie, ale zamierzamy rozpierdolić. E, poprzednio żeśmy na Idenie, na poziomie hardzie, żeśmy sobie pokonali Isaaca. Gramy ponownie na hard mode i zobaczmy, kto tym razem. Azazel. Yeah. Azazel. Azazel. Jeju, jak ja uwielbiam tą postać. Tę postać, przepraszam. Powiedziałbym, że jest wręcz kozacka. To jest oficjalnie najlepsza postać w grze. Zamierzam rozpierdolić to podejście. Item Snatcher. Nie przyda mi się, biorąc pod uwagę, że latam, no ale. No ale. Może mi nawet bardziej przeszkodzić niż pomóc ten magnes. Nie przemyślałem wzięcia go. Ała! Jak mnie dopadły. Health up. Ślicznie. No dobra, zgarniamy. A czy to jest jakiś taki kamień do rozwalenia bombą? Nie ma. Dobra, i tak nie mam bomby na razie, więc e, nie, nie ma spiny. Nie róbmy spiny, od tego są dziewczyny. Tak sobie zarymuję. Nie róbmy draki, od tego są rumaki. Tak powiedział osioł. Yeah! Mucha z judge'ami bez judge. Nie masz szans, więc płacz. Yeah! Dobra, tu był jakiś Isaacowy, mięsny Josh Gemini, spoko. Kurna, Azazel, jesteś kocurem. Jesteś przelujem. Ała, dostałem? Ale gówno, dobra, squeezy. Dwa niebieskie serca i zwiększone obrażenia. A nie, Tears Up chyba powoduje szybsze ładowanie. To by miało sens, bo zwykłe Tearsy były przyspieszane po prostu. Okej, to nie wchodzimy do tych pomieszczeń, bo nie wiem, które jest sklepem. Eee, bo nie wiem, które jest sklepem, więc po prostu idziemy w dół do drugiego basementu. Coś tam helcika straciliśmy, eee, więc już basement boya nie dostaniemy, ale to trudno. Już mamy tego Achika, więc nie ma co się przejmować jakoś bardzo. Okej. Tutaj hardkorowo, tęczowo, kolorowo. Taki trochę plac Zbawiciela in-game'owy. Trochę tu strasznie, jak oni się tak zebrali wokół mnie. Bęk! Skurwysyny. Tam jest do rozwalenia kamień, kamyk, ale nie mam... E, ale nie mam... No właśnie, nie mam bomby, chciałem powiedzieć.
Bo! Dwie bomby i niebieskie serce. Super. Tu? O, podwójne muchy. Nic groźnego. Mówię, Azazel jest przekotem. Tu nie ma w ogóle... Nie mamy o czym mówić. No zobaczcie na to. Normalnie to ja bym tu zginął po prostu. O, Petrified Poop. Zajebiście. To jest całkiem spoko itemek. Bo praktycznie z każdej kupy nam moneta wypada. A chyba nawet z każdej po prostu. No nie z każdej, dobra. Ale mamy bardzo duże szanse na kupę. Na monetę w kupie. Hmm. Tak powiedziałem i mi nie wypadają już. Może im <laughs> nie wypada, a nie to mi. I proszę, i są kolejne hajsy. I tu byłby sklep, no ale nie marnuję klucza na to. Wolę iść do... O, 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 o. Health up, no pięknie. Wolę iść do Treasure Roomu. Co my tu mamy? O, grubasy jakieś, wylęgarnia gimperów takich. Ale spoko, zaraz sobie z nimi poradzimy. No ten magnes mi tutaj zdecydowanie może popsuć szyki w niektórych sytuacjach. Miejmy nadzieję, że mu się to nie uda za bardzo. Tutaj nie wejdę. A, podniosłem to serce, no właśnie. No właśnie, tak to bym mógł tam wejść, a teraz już się nie uda. Szkoda. Głupie muligany. Głupie muligany. Ja się niby boję, ale bym wleciał w te łzy. Szczęśliwie zasięgu im brakło. Dobra, teraz już zgarniamy serducho. Ciach. Yum Heart. Spoko. Ha. Chociaż nie przyda mi się zbytnio, ale... No ale okej. Tu mam na tyle healthów, że mogę zajrzeć. O! Głupi spał. Zajebiście. Zajebiście. Mogę sobie grać na głupi spawa. Nawet mi to pasuje. E, I teraz możemy sobie zajrzeć tu. Nie mam klucza niestety, więc się nie dostanę. Szkoda, liczyłem na jakiś itemek, ale tu już chyba nie ma takich sytuacji, że w tym Ultimate Challenge Roomie e, widzimy, jaki item dostaniemy przed podjęciem walki. Może i słusznie na swój sposób. Dingle! Dingle balls, dingle balls, dingle on the way. No co, cweluchu? Okej. Ostrożnie, bo on już szarżuje. Okej. Okay. I się zmęczył biedak. Wykorzystamy to, żeby go zbić po ryju. Pięknie. No i mamy cztery piguły. Balls of Steel. Bombs are key. Tears up. No i range down. Ale range down mi nic nie robi, więc zajebiście. Nie pamiętam, co robił ten krzyż. A wezmę go. Lord of the Pit, Demon Wings. Okej.
No dobrze, no skrzydła mam i tak, więc... Więc powiedzmy, że olać to, ale zużyję obydwa klucze, żeby zajrzeć, bo w którymś z tych pomieszczeń coś będzie. Jest sklep. A sklep mnie nie ustawia w żaden sposób. Ewentualnie sobie wezmę tam niebieskie serducho. Dobra, czyli odwrotnego krzyża nie bierze się na Azazel. To pamiętaj, Tomek. Tu jest tylko jeden pokój taki. A to na poprzednim piętrze były dwa. Tak, na poprzednim piętrze były dwa. Dobra, to jeszcze w takim razie w sklepie. O, to zmarnowany klucz. Głupio przez brak pomyślunku. Wezmę sobie jeszcze serce niebieskie. A i te dwie dam na dotację. Stać mnie, a co? A co? A co, kurwa? No i dobra, lecimy na kolejne pięterko. Jak na razie bardzo sympatycznie, jak to zazwyczaj Azazelem bywa. Caves One, dobra. O, jak pięknie zmordowani. Mordor cwele. Luju. Jak dostają po ryju. Yeah. I proszę bardzo. Serce z kupy. Przez żołądek do serca, jak to się mówi. Tak było właśnie. Tak było, moi kochani. Ała. Dobra. Idziemy też. No jakieś hajsy. Proszę bardzo. Hajsy są zawsze fajne. Wszystkich hajsów zapraszam do siebie. Więcej hajsów. Proszę bardzo, kto jest prawdziwym hajsownikiem. Jedynym słusznym. dziewiętnaście monet. Dwie piguły. Bad trip, ok. Ale tears up za to. No już. Naprawdę bardzo ładnie i bardzo szybko nam się ładuje Brimstone. Ała, ale dostałem. Dobra, może pozbywanie się tych dwóch hard containerów nie było aż takim mądrym rozwiązaniem. Magnetic Tears. Jak to działa? No chyba na Brimstone'a nie działa. Mógłbym na przykład ściągać ten promień w przeciwników czy coś, nie? Jakbym nie trafił. No, żeby mógłby tak delikatnie skręcać. Ale Magnetic Tears to byłoby to samo co... Mm, no wiecie. Co to samo naprowadzające, więc może to... O coś innego tu chodzi. No nie mam pojęcia. Na razie nie zauważyłem, by coś się zmieniło. Przeciwnicy tak czy siak... Tak czy siak schodzą na strzała, więc... Nie martwię się. Jakoś bardzo.
Okej. Tutaj sobie zabiję. A, ła, jak głupio się dałem trafić. Bardzo niedobrze tracę serca. A się pozbyłem heart containerów, no i teraz przez to cierpię. Kurwa, naprawdę mnie trafił? Ojej. Tomek, bierzesz się w garść w tym momencie. A no albo umieraj, no, po prostu. Takie są zasady, które rządzą tym światem. Szukamy treasure roomu jeszcze. A tu może być sekretny. Proszę bardzo. Trochę hajsów zawsze. I jeszcze jakiś sklep by się przydał. Mam cztery klucze na szczęście. No i jest sklep. Nie wiem, co to robiło. Ktoś wie? Całe szczęście to nagrywam na streamie. Może ktoś na czacie wie i mi podpowie. Co robi ta duża niebieska mucha? To może zaraz będę wiedział na bieżąco. Tear Blast plus five bombs. Okej, czyli na Brimstone to też nie działa. Okej, także idziemy na bossa już sobie. Mega Man, okej, on jest strasznie fajnym bossem do walki z nim. S- bardzo klimatyczny. Te ognie są po prostu mega. Rzekłbym wręcz, że kozackie. Ała! Ojej. Jak mu podlazłem pod to. Szkoda, że dużo ee, rzeczy, które mogłyby działać, na mnie nie działają. Okej, Krampus, spoko. Lump of Coal też podejrzewam nie będzie działał za bardzo. Okej, ale mając mały zasięg, z nim się będzie bardzo trudno walczyło. O kurwa. Spoko, zadaje bardzo dużo obrażeń, ale muszę podejść. A podejście do Krampusa to się może łatwo śmierć. Co to jest? Head of Krampus. Ło! Zajebiście. Trzy teso zrobimy i biorę Krampus Rage'a. Zajebiste. W sklepie już byłem. Tam nic nie ma jakoś bardzo więcej. Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy w takim razie w dół.
Curse of the Maze. Dobra, dwa klucze mam, nie będę ich marnował. Dwie skrzynie. Peruka mamy. Okej, nie pamiętam, co to robiło. Chyba wolę tę szczęśliwą kupę. O, wolę szczęśliwą kupę zdecydowanie. Szczęśliwa kupa to dobra kupa. A peruka mamy nie wiem co robi, więc... Więc cóż. Dopóki nie będzie jakiejś Wikipedii sensownej z itemami do Isaaca, możliwe, że już powoli się zbierają informacje, ale tak czy siak, ała. Wolniejszy od niego jestem, to jest kurwa, to jest ból. Naprawdę mu się daje tak obijać. Słabe, to było potwornie słabe. To takie pomieszczenie dać się, dać się tak zbić. Bardzo, bardzo niedobrze, Tomek. Okej. Szczaj sobie, szczaj. Dobra. Pip rozdupczony, ale jakim kosztem? Kurna tragedia jakaś. Po całości do dupy. Po całości do dupy. Jeszcze mam bardzo dużo itemów, które na Azazelu kurna po prostu nie działają. To jest ból. Ból w pupie. No. Kurwa, serio mnie trafił. O, ty gnoju głupi. Dobra, co ogniska pogasimy? A, są jakieś grubasy. Uciłany łany. Pozabijamy. Uciłany łany, pozabijamy. Uciłany łany, pozabijamy. Dobra, Krampus Rage'a nie potrzebuję na razie. Kurwa, no naprawdę dałem się trafić. O, ale to było złe. Tomek, jakie to było złe. Tomek, nie rób tak więcej. Bomba się popłakała. B. Luck up, dobra. Ojej! Co ty robisz, grubasie głupi? Spiesz się powoli, no. Wybuchowe tearsy też mi nie działają z itemków. Kurde bele. Dobra. Tyle plusów, że jest sklepik. Trampek. Broken watch. I think it's broken. Nie pamiętam, co to robiło. Serducho na pewno kupuję. Nie ma o czym mówić w ogóle. Co do gaszenia ognisk, z ognisk może coś wylecieć, bo tam ktoś na czacie pyta. Opla.
Pięknie. Dobra, karciocha, The Chariot, no. Zdecydowanie dużo lepiej niż The Fool. Choć... Co to było? Co to było? To wbiegnięcie w tę kupę. Jak można tak zrobić? Jak można tak zrobić? Jak można tak zrobić? Kurwa. Chocolate Milk. Kolejny item, który ee, praktycznie nic nam nie daje. Tak mi się wydaje przynajmniej. No, nie będę się testował. Na zwykłym Isaacu było, chociaż mógłbym Chariotem to spróbować zrobić. Chyba że to nie działa w ten sposób. <laughs> Obawiam się, że nie. Obawiam się, że nie działa. The Emperor. Okej. Niefortunnie. To jakieś słowo, którego mógłbym użyć, jeżeli nie chciałbym skorzystać z wulgaryzmu. Niefortunnie. Ło! What the hell? Ło! Proszę bardzo. The Pact. Damage plus tears up. I dwa serduszka. No, to trzeba brać w ciemno. To może być Secret Room. Nie ma? Okej, teraz moje bomby jeszcze... O, Tomek. Zacznij używać mózgu, tępy cwelu. Zacznij używać go. Co ty, Tomek, robisz? Czemu biegałem w kółko? Mózgu użyj. Plaska na odmułkę powinienem dostać, no. Jakiegoś takiego. Myślę, czy da... No nie, no The Emperor jest lepszy. Na swój sposób. Gardi, dobra. B. No zobaczmy, jak ten Chocolate Milk. Okej, dużo zadałem. A taki szybki strzał? No nie wiem, czy zadaje jakieś dużo więcej. Jeszcze raz. Pełny strzał duży. I pełny strzał, i pełny strzał szybki. Podobnie zadaje. Chocolate Milk nie daje dużo. W moim odczuciu. Pięknie. Tears plus shot speed up. Zajebiście. No to nie ma o czym gadać. Tu nie ma o czym gadać, bo nie mamy serc, żeby się pohandlować. Łe, <laughs> nie ma papieru. Ciota. Pająki. Pająki zbijają bąki. Ha! Zajebisty jest Krampus Rage.
Fajnie. Ała. Na czat się zapatrzyłem. <laughs> Niedobrze. Niedobrze. <gasps> Ła, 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 ła. Okej. Już widzę, jak Broken Watch działa. Zdarza się, że na pomieszczeniu spowalnia przeciwników. Zajebiście. Okej. Piżamy. Mam nadzieję, że nie mogą wyskakiwać bardzo wysoko w górę. Chyba nie. Są te słabe piżamy takie. Dobra. Sztos. Czysto. Złotej skrzyni na razie jeszcze nie otwieram, bo potrzebuję mieć póki co klucz na, e, na Treasure Rooma. Okej. Na Treasure Rooma. A jak już sobie Treasure Rooma odpalę, to na spokojnie będzie można... O właśnie. Albo po prostu jak będę miał dodatkowy klucz. No to na spokojnie sobie Treasure Rooma też odpalę. Pięknie są spowolnieni. Coś ślicznego. Czerwonego serca nie mogę. Co to jest za pianka? You feel stamped. Aha, Unicorn Stamp mam. O, wolę Head of Krampus. Unicorn Stamp, czyli kopyto jednorożca, działałoby jak róg jednorożca. Z tym, że nie możemy strzelać w jego trakcie. I nie zabijamy przeciwników, jakich dotykamy. A, to działa tak, że po prostu jesteśmy niezniszczalni na chwilę. Wolę atakować niż się bronić. Tak mi się wydaje. Ła! Płe, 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 płe. Dobra. Okej. Ojej! A to są te złe piżamy. To zła piżama była. Zła piżama jak Dalaj Lama. Kurwo. Dobra, elegancko. Lecimy dalej. Hm. Dobra, szczęśliwie są spowolnione, ale to chyba na nich jakoś bardzo nie działa. Brimstone'owe już są. Pajęczarze. No tak, to już są w ogóle depcy, więc nie ma co się dziwić. He, frajer. Głupi głupek. Ała! Okej. Fioletowe ognie, czy to one nie jest tak, że je można bombami tylko rozwalić? Tak samo jak niebieskie? Dobra. Ktoś mi tam poradził gdzieś, chyba też na czacie na livestreamie, że za rozwalanie niebieskich... O kurwa, za rozwalanie niebieskich i fioletowych ognisk można Spirit Hearta dostać, więc super. Dobra. A zajrzyjmy. Kompas za piętnaście. Hmm. Okej. Fajnie, bo jakby się udało uzbierać.
Ła! Twardy, twardy znak, że aż tyle wytrzymał. Tu może być secret room. Tu może być secret room. A, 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 a. A co? A my chcemy jeszcze trochę pozwiedzać. O ile tu jest co zwiedzać. A tu może być sekretny pokój też. Nie jest. Tu może być też. Nie jest. Eee, po. Tu może być też. I jest. piętnaście. Mamy kompas. Rzekłbym, że wręcz kozacko. Nie tylko zajebiście, ale wręcz kozacko. Pięknie. Dobra, to idziemy przez sklep, zgarniamy kompas i idziemy na bossa. Generalnie pokój bardzo ładnie zczyszczony. Nie mam za dużo healthów. Eee, no ale myślę, że poradzimy sobie jakoś. Już zaczynam jakoś te obrażenia zadawać w miarę sensowne. Całkiem szybko mam te strzały i często, więc damy radę. Więc damy radę. Trzeba trzymać się tej myśli i nie puszczać. The end is near. A bossem jest The Gate. Ojejku, nie cierpię tego śmiecia. Nie cierpię go. Jesteś tak głupim cfelem. Cfelu. Ała. Dobra, to on zabity. I piżamami się już można z... Ała. O Jezus, jak głupio w to wlazłem. I piżamami się już można zająć, chciałem powiedzieć. Jak głupio się w to ładuje momentami w te pociski. Tragedia. No, Curse of Darkness. Bardzo, bardzo nie lubię. Tak jak mówiłem na którymś odcinku, to jest bardzo, bardzo fajne i klimatyczne, ale... Ale niestety... Ło! Okej, nie mogę strzelać w te kamienie w sumie. Ale potrafi mocno szyki popsuć. Szkoda, że dwóch nie trafiłem, to byłoby fajne. Bardzo dużo bije ten Krampus Rage, powinienem zacząć go używać. Nic. Może coś fajnego będzie jednak. Okej, nic. Czasem zdarza się, że coś jest fajnego. Jak tak... O nie! Jezu! Jezu, zabije cię, no. Ale się daje głupio trafiać. Tomek. Nie gramy tak, no. Nie rób tak. Nie swoim ulubieńcem, to Azazelowi nie można opinii zepsuć. Wystarczy, że jedną grę na początku przegrałem. No to trzeba działać. Loki. O, Loki z boki. Na spowolnieniu. Na spowolnieniu, chłopak. Przykro mi. O, ty też, frajer.
Nie skomentuję. Nie skomentuję. Nie skomentuję. Nie zamierzam tego robić. Kurwa. Niech to wystarczy za komentarz. Ja pierdolę. Ty chuju. O nie. Kurwa do dupy. Ała, nie tak to miało być. Jezus Maria. Dobrze. Po serce. Okej. Okej, się spowolnił czas, spoko. Okej, okej, okej. Spali li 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 li. O nie! Czemu mi przesunęło bombę? O, proszę bardzo. W sumie jakbym nie miał latania, to by było strasznie ciekawe pomieszczenie. Tu jeszcze coś musi być, czy nie? Okej. Gdzieś tu jeszcze coś jest, prawda? A nie, otworzyły się już drzwi, dobra. Spoko. Two Touch, the Black Bean. Czy to nie jest to, że jak mnie trafią, to pierdzę? Ojejku. Same najlepsze przedmioty dzisiaj. Co jest? Co mnie trafiło niby? Zestrzeliłem go przecież, no. Kurde. Jakaś masakra. Do sklepu najpierw. Nie mam klucza. Klucz. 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 Ty kurwo. Klucz. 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 Kurde, no masakra. Isaac. O, matka jest na spowolnieniu. Nie mamy o czym mówić, szanowna pani. <laughs> O kurwa. Torn photo. Tears plus shot speed up. Zajebiście. Bang. Curse of the Labyrinth. Spoko. Ale jest przekozacki ten Rage Krampusa. Muszę częściej tego używać. Ja w ogóle jakoś nie doceniłem tego przed miotu. Kurwo głupia.
Bombs are key? Spoko. Pasuje mi. Czy mogłem to podtrzymać i... Powinienem to podtrzymać i użyć dopiero jakbym wiedział, że będę potrzebował kluczy. Nie robić takich rzeczy, Tomku. Lock up, spoko. Hmm. Kurwa.